Za chwilkę będziemy mieli modlitwę o uzdrowienie. Według planu, który jest rozpisany w naszym grafiku spotkania. A, hmm. Ja zanim zaczniemy się modlić, zanim będziemy uwielbiać, ja powiem krótkie świadectwo o moim uzdrowieniu, o tym, co było u mnie, jak u mnie się to wydarzało, wydarzyło. Wiele z nas przychodzi trudny czas. I ja również przechodziłem trudny czas w swoim życiu, bo półtora roku bolał mnie brzuch praktycznie non-stop. To było coś, co było tak mocno dolegliwe, że ja musiałem leżeć ciągle. Ja nie mogłem siedzieć, nie mogłem tym bardziej już chodzić nawet. Ja musiałem leżeć w kółko, leżeć, leżeć, leżeć. I ja leżałem bardzo dużo. I ja zastanawiałem się, jak to jest, że ja wierzę w Ewangelię, wierzę w dzieło krzyża, wierzę w to, co Jezus dokonał, umierając za mnie, a jednocześnie boli mnie brzuch. Ja ciągle powtarzałem to i mówiłem, drogi Jezu, dziękuję Ci za to, że Ty mnie uzdrowiłeś. Ale przychodziły też momenty wątpliwości. I powiem wam, że to było bardzo trudne, bo przychodziły różne myśli typu okej, stary, jeszcze pół roku i dzieci będą stały nad twoi- z małżonką nad twoim grobem. I, I nie wiem, pewnie kojarzycie być może ze swojego życia, ale kiedy przychodzimy różne trudne czasy, szczególnie w kontekście choroby, to diabeł, nasz umysł nieprzemieniony, rysuje nam masę różnych obrazów. On pokazuje nam, hej, zobacz, to będzie tak, to będzie tak. Zauważcie, że on zawsze, kiedy coś pokazuje, to pokazuje, że będzie źle. Nigdy nie pokazuje, ty zacząłeś chorować jakoś tam, załóżmy, coś cię boli, a on ci wyświetla, w twojej głowie pojawia się, jak ty pięknie biegniesz po łąkach, nie wiem, słońce świeci, a ty jesteś taki zdrowy, szczęśliwy, radosny. Na ogół ty jesteś w grobie już w sumie. Przynajmniej to mi tak się wyświetla. Nie, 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 nie wiem, co wam się wyświetla. Mi się wyświetla w grobie. <laughs> I diabeł zaczyna pracować nad emocjami. Zauważyliście, że to zawsze jest emocjonalne? Że to nigdy nie jest takie, a w grobie, a luz, jest fajnie, jest okej. Nie, to zawsze są emocje, że dzieci stoją nad grobem. Tak? To jest różnica. Muzy- <laughs> muzyka z Ojca Chrzestnego. <laughs> Wszyscy bracia ubrani w czarnych okularach, bracia ułaskawieni. <laughs> <laughs> I ty tam, le, trumna piękna, no nic nie powiem, piękna. I słuchajcie, on wyświetla te informacje nam, diabeł, umysł, jakkolwiek, co by tam nie wyświetlało. I celem jest, żebyś ty się załamał, żebyś przestał wierzyć. Wierzyć w Jego miłość, w Jego dobroć. Dlatego to, co mówi Mateusz, to, co powiedział, fundamentem my musimy być ugruntowani w Jego miłości, ukorzenieni w Jego miłości. Bo kiedy my jesteśmy ugruntowani, ukorzenieni w Jego miłości, ale przychodzi ciężki czas, to w tym momencie my ostoimy się. To znaczy, że wtedy będzie, wiecie, co będzie się działo? Albo przyjdzie uzdrowienie, albo umrzesz. Ale jeśli umrzesz, to umrzesz jako zwycięzca. Dlaczego? Bo tak czy siak umrzesz kiedyś. Jesteś skazany na to. Chyba że Jezus wróci, chociaż tu bracia będą być może inaczej zaraz. W każdym razie, bo ja już nie wiem, wróci, nie wróci. No nie, znaczy póki co wierzę, że wróci. <laughs> Więc, co ja chcę przekazać? Apostołowie, nie wiem, choćby apostoł Paweł, przechodził mega ciężkie chwile. Różne osoby, my możemy czytać o tym w słowie, przechodziły mega ciężkie chwile. Łazarz w ogóle umarł. Niektórzy zostali wskrzeszeni, a niektórzy nie zostali wskrzeszeni. Co to oznacza? My musimy patrzeć z perspektywy Bożej miłości, bo wtedy, kiedy my patrzymy z perspektywy Bożej miłości, my mamy spojrzenie Boga na tą sytuację, w której my jesteśmy. To znaczy, że tak naprawdę perspektywa Boga to nie jest ta ludzka perspektywa, do której my się niechcący dostosowaliśmy, ale która perspektywa jest pełna strachu, pełna beznadziei, pełna jakiejś takiej atmosfery, wiecie, że jest bardzo, że umieramy, w ogóle tragedia. Jeśli jesteś w Jezusie, to nie ma tragedii. Jeśli jesteś w Jezusie, czy umieramy, czy żyjemy, jesteśmy w Jezusie. Śmierć jest zyskiem, nawet śmierć nie jest w stanie być dla ciebie problemem. Miało być maskotką. Siostro, jeśli chcesz we mnie rzucać, rzucaj kasą. Pójdzie, pójdzie na Kościół, na Ewangelię. Miej satysfakcję. Artur, wyświetl tu, żeby mieli satysfakcję.
Amen.
Kochana siostro. Więc Ta, kob- ta, ta kobieta jest szczęśliwa, nie? <laughs> Ma satysfakcję. Więc co ja chcę przekazać, zanim będziemy modlić się o, o chorych, o uzdrowienie, o, o sytuację jakieś. Ja chcę przekazać to, że perspektywą apostoła Pawła w ogóle nie było strach przed śmiercią. W ogóle nie była, nie było takie coś, że on myślał, o, choruje, nie choruje. On w ogóle, okej, były, on uzdrawiał, Bóg przez niego uzdrawiał. Ale były sytuacje, kiedy on mówi, ej, dajcie temu gościowi wina, to na brzuch pomaga, niech mu pomoże. On mieli jakieś wino, które pomaga na brzuch. Nie wiem, jakie to było. Ale pomagało. Ja chcę tego wina. <laughs> Inny koleś w ogóle umierał, był bliski śmierci, tak jest napisane. I apostoł Paweł się smucił, bo uzdrowienie się nie dokonało. Ale słuchajcie, my musimy patrzeć z perspektywy Bożej miłości ugruntowani, że mimo, że przechodzimy trudny czas, mimo, że nie jest łatwo, bo czasem życie dociska, czy życie, czy coś, co jest związane z psychiką, kiedy cierpimy psychicznie, czy coś, co związane z ciałem, kiedy cierpimy w ciele, czy jakkolwiek cierpimy, czy ma, być może problemy w małżeństwie, być może jakieś, jakiekolwiek inne życiowe sytuacje. My musimy ukryć się w Nim, schować się w Jezusie, wejść jak do bezpiecznego namiotu i tam siedzieć, będąc ukryci w Nim. I moja historia skończyła się tak. Ja, to, to trwało półtorej roku, non-stop. Były momenty, że w ciągu tego półtorej roku może, no nie wiem, góra dwa tygodnie, że nie bolał mnie brzuch. Ale to nie pod rząd, tylko w jakieś tam pojedyncze dni. A tak to non-stop. I ja y, czepiałem, no, chwytałem się Boga w tych momentach, kiedy było bardzo ciężko. Uczyłem się chować się w Nim. To był cały jakiś taki, wiecie, mój proces, który przychodziłem. I któregoś razu, to już było prawie półtorej roku, kiedy to trwało, Bóg bardzo wyraźnie powiedział mi, powiedział, a teraz zachowuj się tak, jakby ciebie nic nie bolało. Ja, o, jak to? Przecież to takie bóle, ten a. A on powiedział, jesteś uzdrowiony, zachowuj się tak, jakby ciebie nic nie bolało. I ja zacząłem tak się zachowywać. Ja po prostu zacząłem, jak musiałem umyć tam toaletę u nas w domu, bo przychodzili goście. Ja myłem tą toaletę i ten, o Panie kochany, ale ja myłem i myłem i po prostu, ha, chwała Ci Jezu.
Gwizdałem. W pewnym momencie zacząłem mówić, jestem maszyną, jestem maszyną. I myłem, i myłem, robiłem, chodziłem. I słuchajcie, po kilku dniach od tego mojego bycia maszyną w Jezusie, e, rano budzę się, brzuch nie boli. Ja myślę, o, fajnie, brzuch nie boli. Jak brzuch nie bolał, to było święto. Naprawdę, to było święto, bo jak człowieka coś boli, to wiesz, jak to jest, prawda? Więc jak już nie boli, to naprawdę to jest święto. Więc nie, bo, nie boli mnie brzuch. Ja myślę, a to pewnie, okej, to pewnie ten dzień, co właśnie nie boli, no bo zdarzyło mi się, że akurat nie bolał, tak? Potem budzę się kolejny, na następny dzień, znów nie boli. Ja myślę, wow, nie boli brzuch, to, to już w ogóle jest podwójne święto. I sobie tak funkcjonuje, funkcjonuje. Mija tydzień, brzuch mnie nie boli. Mija drugi tydzień, brzuch mnie nie boli. Ja myślę, jać. I ja zrozumiałem, okej, już mnie nie będzie bolał. Po pewnym czasie zrozumiałem, już nie będzie bolał, a bolał półtora roku. Bóg dokonał tego. Ja jestem, a ja chodziłem, ile ja leka- do lekarzy chodziłem, ile ja... Oni mnie prześwietlili po prostu wszystko, krew i wszystko. Byłem zdrowy, całkowicie zdrowy. Nie w sensie jak prześwietlali, mówili, jesteś zdrowy, nic ci nie jest. No ale bolało. I dokonało się to. Po prostu stało się to. I proszki nie pomogły, nic nie pomogło, ale właśnie to, że po prostu Jezus umarł na krzyżu. Ja czepiłem się Jego miłości. I teraz, bracia i siostry, więc nie najważniejszy jest cud w naszym życiu. To nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest być ukrytym w Jezusie dzięki temu, że On umarł na krzyżu. To jest cel. I nawet jeśli ktoś umarł, ale umarł w Jezusie, to znaczy, że On zwyciężył. To znaczy, że to się dokonało zwycięstwo w Jego życiu. Bo z perspektywy Boga nie stało się nic złego. Z perspektywy Boga nie stało się nic złego. On, on czekał na tego kogoś. Dlatego zmieniajmy swój umysł. Natomiast to nie oznacza, że Bóg nie czyni cudów, że nie dokonuje uzdrowień. On chce to robić. To jest Jego celem. On uwielbia uzdrawiać. To jest łaska. Uzdrowienie to jest łaska. Uzdrowienie to nie cud. Uzdrowienie to łaska, bo jeśli ciebie boli, bolało, a już nie boli, to jest ulga. Jeśli chorowałeś emocjonalnie, cierpiałeś psychicznie i już nie masz tego, jest ulga. Jeśli martwiłeś się o jakieś inne rzeczy i On dokonuje tego, to jest ulga. Ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze ukryć się w Jego miłości. To jest najważniejsze. Amen.